Pieskie życie to w XXI wieku raczej komfort niż ubóstwo. Psy regularnie uczęszczają do fryzjera. Pani Beata dba o domowe zwierzęta już od 30 lat.
Przygoda z psami zaczęła się od pójścia na plac i przy okazji robienia zakupów takich normalnych, codziennych kupiłam sobie pieska, kupiłam go z litości, bo był biedny, zarobaczony, zaniedbany. No i potem jeszcze okazało się, że jest to pudel, w dodatku z rodowodem.
Tym sposobem pudle stały się jej specjalnością. Fiona jest trzykrotną mistrzynią świata, królową fryzur.
Papiloty służą zabezpieczeniu włosa przed kołtunieniem się, przed brudzeniem, przed filcowaniem. Jest to taka praktyczna fryzura na co dzień dla tego psa.
A w salonie zdarzają się też fryzury niecodzienne.
Klientka, umawiając biszona, przyprowadziła pudla czarnego i chciała, żebym z niego zrobiła biszona. A biszony są oczywiście białe.
Każda rasa ma swój wyjątkowy charakter, jednak warto pamiętać, że to człowiek powinien nad nim pracować.
Każdego psa trzeba uczyć i na miarę jego możliwości, jeżeli jest to wykorzystywane, taki później mamy efekt. Natomiast jeżeli psa się go nie uczy, a jest tylko na przykład wyprowadzany 2 razy dziennie na spacer i to jest jego jedyny kontakt z właścicielem, żaden pies nie będzie mądry, nawet ten najbardziej inteligentny.
Pan Tadeusz to stały klient salonu i doskonale wie, jak zadbać o swojego pupila.
Piesek ma swoje nawyki, swoje, wie pani, przystosowania. No, trzeba go wyprowadzać 3, a nawet czasem 4 razy dziennie. No to jest pewna przykrość, ale zawsze zastanawiam się nad tym, czy ja chodzę z nią na spacer, czy ona ze mną chodzi na spacer. Czasem piękna dziewczyna patrzy na mnie, ja sądzę, że na mnie, a to na pieska. <laughs> Jestem rozczarowany.
Mówią, że pies to najlepszy przyjaciel człowieka. To nie wszystko. Pan Tadeusz uważa, że ludzie niejednokrotnie powinni się uczyć od psów człowieczeństwa. Dla Echo24 Patrycja Nawrocka.